Kiedy lepiej dla firmy skorzystać z usług R P O, a kiedy model success fee ma większy sens?
Z mojego doświadczenia wynika, że R P O, czyli Recruitment Process Outsourcing, jest najbardziej efektywne w momencie, kiedy firma ma stosunkowo jasno określony tymczasowy projekt rekrutacyjny. I w takich przypadkach z mojego doświadczenia angażowanie partnera R P O jest bardzo korzystne, ponieważ pozwala to na takie płynne włączenie zewnętrznego specjalisty, który nie tylko działa jak część organizacji czy jak część zespołu, ale taka osoba też wnosi taką wartość strategiczną, bo doradza menadżerom w zakresie trendów rynkowych, obserwuje, jak historycznie ten projekt rekrutacyjny się rozwija, czyli jest w stanie wyciągnąć z tego jakieś wnioski, implementować je w przyszłości, też e, uelastyczniać ten proces rekrutacji. Usługi R P O mogą być dobrym y, tymczasowym rozwiązaniem w sytuacji, kiedy wewnętrzny rekruter przebywa na długoterminowym urlopie. Odnośnie y, modelu Success Fee, sprawdza się najlepiej w sytuacjach, gdy firmy stają przed takimi niezapowiedzianymi potrzebami rekrutacyjnymi, które nie zostały uwzględnione w początkowych planach rekrutacyjnych. Może to dotyczyć ról, które są zupełnie nowe w organizacji, lub też takiej sytuacji, w których zespoły wewnętrzne nie są w stanie zarządzać procesem z powodu jakichś nieprzewidzianych okoliczności, jakiegoś urlopu, albo też po prostu brakuje konkretnej wiedzy w rekrutacji na dane stanowisko, a szkolenie nowych umiejętności zajęłoby więcej czasu i przedłużyłby się okres do zatrudnienia, tak zwany time to offer.